Marcin Rekowski wygrał tym razem z Olivierem McCallem. Powiedz, zrewanżowałeś się Amerykaninowi, czujesz się zadowolony z tej walki?
No tak, czuję się bardzo zadowolony, tym bardziej, że werdykt był sprawiedliwy. Także jestem zadowolony, ciężko pracowałem, naprawdę była ciężka walka. Dwie rundy więcej, tak? To nie było to 8, tylko było to 10. Pierwsza moja dziesiątka. No także te ostatnie dwie były bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, ale nie, no, ja mam to już ze sobą, także jestem zadowolony.
Zrobiłeś większą wagę przed tą walką, byłeś cięższy. Myślisz, że ta taktyka się sprawdziła?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Chodziło głównie o to, żebym zwiększył tą siłę, tak? Żeby się po prostu postawić. Wiadomo, przeciwnik mój był o wiele, wiele cięższy. No ma też ciężką rękę, trzeba było przeciwstawić się tej sile i stanąć twardo w ringu. A żeby stanąć w ringu, to trzeba po prostu być silnym i trochę więcej ważyć. No i jakoś to się dzisiaj sprawdziło.
McCall słynie z odporności. Czy ty czułeś tak, jakbyś walił w ścianę, za przeproszeniem?
Nie, dzisiaj czułem, że naprawdę co najmniej z dwa razy był mocno naruszony. Ale wiadomo, no, na takiego zawodnika nie można się rzucić jakimś furiackim atakiem, trzeba po prostu dalej robić swoje. Ale naprawdę widziałem, że dwa razy był dobrze grogi, że tak powiem.
No i trzymałeś walkę w środku ringu, to chyba był klucz do wygranej, co?
No dokładnie, na środku ringu i ewentualnie spychać przeciwnika pod liny, tak? To był też taki plan. I z tego miejsca chciałem też podziękować za przygotowanie moim sparring partnerom, Nikodemowi Jerzyckiemu, Łukaszowi Jursiewiczowi, Bizonowi, Bambowi, Armenowi. Dziękuję.
A skąd się wzięła ta różnica, że w Opolu tak się męczyłeś z McCallem, a dzisiaj to wyglądało na bardzo łatwe zadanie?
Tak naprawdę to nie było tam takich, nie byłem dobrze do tej walki przygotowany fizycznie. Jechałem na 3 tygodnie na sparingi do Hammera. Tam miałem za tydzień miałem zaraz walkę z Serdajem Ujsalem. Później przyjechałem już po tygodniu, przyjechałem na ciężkie treningi i sparingi tutaj do Warszawy, do nokautu. No i nie było tego mojego przygotowania fizycznego, tak? I to też zaważyło, no, z takim silnym przeciwnikiem.
On mówi trzecia walka, ale to chyba nie ma już sensu, prawda?
No mówi, no to nie zależy ode mnie. Myślę, że to nie ma sensu najmniejszego, no ale to też nie zależy ode mnie. Ale myślę, że promotorzy raczej chyba za to nie będą. Po co komu taka walka następna jeszcze, nie?
Właśnie wspomniałeś o promotorach. Czy wiesz już, jak może się dalej potoczyć twoja kariera? Kto może być ewentualnie dalszym przeciwnikiem, bądź może o jakiś tytuł?
Nie wiem dokładnie, ale już dzisiaj po walce na świeżo mi się pytali, czy jestem zainteresowany jakimś 15 czerwca, czy 16 albo 15 czerwca. Nie znam jeszcze nazwiska i najpierw muszę ochłonąć to wszystko przemyśleć i jeszcze chciałem podziękować przede wszystkim mojemu trenerowi Rafałowi Kałużnemu za całe przygotowanie jeszcze w czasach amatorskich i teraz na zawodowstwie. Jestem mu bardzo, bardzo wdzięczny, że tak powiem nawet, no, bardzo go lubię, delikatnie mówiąc. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Życzę miłego wieczoru.